Przygotuj materiały. Włóż patyczek do sushi. Na końcu znajduje się wygodny uchwyt. Wytnij łopaty. Włóż patyczek. Przemaluj na czarno. Zestaw młodego grabarza. Ha, to hobby nie jest dla wszystkich. Wednesday gra. O, moja ulubiona wiolonczela. Mój skarb. To tam jest. Ha, kto pisze do mnie? Tajemniczy wielbiciel. Pokaż mi bliżej. Ha, to ciekawe. Wskazówka, że coś jest zakopane. Uwielbiam zagadki. Chwyć zestaw grabarza i chodźmy. Wednesday udała się na cmentarz. To musi być gdzieś tutaj. Łopato, nie zawiedź mnie. Duchy, nie przeszkadzajcie. O, co tam masz? Kryształ. Zmień lalkę w Goody. Narysuj nową twarz. Włosy kuzyna coś są niesamowite. <laughs> Cosplay zadziałał. Zrób warkocze. Ubierzmy dziewczynę w skromną sukienkę. Uzupełnieniem stroju były mankiety i kołnierzyk. Goody jest odległym przodkiem naszej postaci. Nagle odkrycie się obudziło, a kryształ zaczął brzęczeć. Obudź się, duchu. Pojaw się przede mną. Witaj, Wednesday. Cóż, przypominasz mi kogoś. Jestem Goody, miło cię poznać. Wpadnij w trans. Opowiem ci moją historię. Wielu ludzi nie lubi ludzi z supermocami. Moi przyjaciele, mieszczanie uważają nas za wyrzutków. O nie, mamy cię, czarownico. Opuść miasto. Haha, teraz jesteś sama. Nie waż się tu wracać. Teraz rozumiesz, co się dzieje z ludźmi takimi jak my? O, co za wizja. Bądź ostrożna. Dzięki za wskazówki. Wednesday została sama na opuszczonym cmentarzu. Weź kawałek sztucznej skóry. Popraw boczne krawędzie. Włóż zamek błyskawiczny. Przymocuj przednią ścianę plecaka. Z tyłu znajdują się wygodne paski. Schludny plecak zawsze zawiera to, czego potrzebujesz. Wednesday ma zamiar wyjść. Gdy nagle Rąsia znalazł coś. Zdjęcie. To ci sami ludzie z wizji. Muszę ich znaleźć. Wednesday schowała zdjęcie w plecaku i poszła na poszukiwania. Ludzie pędzą obok. Zadanie nie jest łatwe. Zgubiłaś coś, kochanie? <laughs> Widziałeś ich? Czekaj. Widziałam ją wcześniej. Znajoma twarz.
O nie, zgubiłam ją. Starożytny duch patrzy oczami tej dziewczyny. Rozbij arkusz tektury na części i zmontuj trumnę. Nie zapomnij o pokrywie. Tkanina jest przydatna do tapicerki. Włóż element. Będzie miękko. Przymocuj rączki. To przytulne gniazdo dla Rąsi. Witaj w domu. Rąsia został zaproszony na piżamową imprezę. Cóż, czego chcesz? Wieczornej imprezy. Mowy nie ma, nie pozwolę na to. Siedź spokojnie, niedługo wrócę. Rąsia jest zdenerwowany. Co robić? Musi wymyślić plan. Rąsia przyniósł kosz na śmieci. Niezły pomysł. Po prostu zostaw manekina jako zastępcę. Rąsia przygotował się przed lustrem. To świetny wygląd. Pora na zabawę. Byłam zbyt niemiła. Powinnam cię przeprosić. Przepraszam, potrafię być trudna do zniesienia. Chwila, czy to jest żart? Oj, ty dowcipnisiu, pokażę ci. Wyjmij pałeczkę kleju na gorąco. Wytnij wkładki do uszu. Wygląda jak lampion. Przygotuj obiektyw. Przyciski błysnęły. Ta latarka może rozjaśnić najciemniejszą noc. Wednesday kontynuowała poszukiwania nieznajomego. Gdzie mogę ją znaleźć? Robi się ciemno. Latarka będzie przydatna. Może ukrywa się w ciemności. Kto tam jest? Nie mogłam sobie tego wyobrazić. Słyszę cię, pokaż się. A, to Rąsia. Zorganizował romantyczny wieczór dla przyjaciółki. O, wybacz. Rozumiem? Wychodzę. Nie będę przeszkadzała. Tu dzieją się dziwne rzeczy, ale to nic nowego. Wybierz wydrukowaną figurę. Wytnij. Złóż kostkę Rubika. Ha, to kolory Wednesday. Nie ujdzie ci na sucho to, co zrobiłeś nie tak dawno temu. Masz teraz areszt domowy. Rąsia umiera z nudów. Przerzucił magazyn, media społecznościowe, a nawet zrobił manikir. O, to jego dziewczyna. Cóż za długo oczekiwane spotkanie. Para znów jest razem. Przyniosła prezent, kostkę Rubika. Ale słodko. Nagle klamka drgnęła. Wróciła Wednesday. Wybacz, przyjacielu, przestraszyłeś mnie. Nie rób tak więcej. Co ty tam masz? To ciekawe. Wednesday wyszła i para znów była razem. Zrób tajne drzwi. Klej na piance polistyrenowej o różnych grubościach. Hadzia!
Rozmieść półki. Pomaluj regał, aby wyglądał jak drewno. Półki są pełne książek. W centrum znajduje się sekretne przejście. Nie każdy to odkryje. Tajemniczy pokój jest ukryty za tajnymi drzwiami. Legenda nie może kłamać. Tu musi być wejście. Hm, interesujące. Może wskazówka jest w zwoju? Teraz to jasne. Jedna książka otwiera drzwi. Tylko która?
Hmm.
Wednesday oparła się na półkach i przypadkowo znalazła wejście.
Aha.
Więc to tam ukrywałaś się przez te wszystkie lata. I co mi zrobisz? Jeśli nie przyprowadzisz przyjaciół Goody z powrotem, to zniszczę twoją magiczną kulę. Zrobię, co zechcesz. Czy to prawda? Przybyli zaginieni uczniowie Nevermore i Goody. Tak lepiej, to był dobry wybór. Duch Goody w końcu będzie mógł odpocząć. Wybierz odpowiedni materiał. Bryłka modeliny. Nadaj jej kształt kamienia. Włóż do piekarnika. Gotowe. Zrób nogi z kleju na gorąco. Załóż je. Narysuj oczy. Czy kruk może pomóc Wednesday? Wizje podążają za Wednesday gdziekolwiek nie pójdzie. Mamo, co mam zrobić? O czym ty mówisz, córko? Mam wizję cały czas. Jesteś krukiem, Wednesday. Uważaj, twoje potomstwo jest najpotężniejszą czarownicą. To dla mnie zaszczyt. Zatrzymaj prawdziwego przyjaciela i niech cię chroni.
Thank you.
Jestem dumna z mojej córki. Kruk poprowadził Wednesday do starego grobu. Cóż, będziemy przyjaciółmi. Zegnij rurkę. Odetnij kawałek. Przymocuj kwiat do gramofonu. Pomaluj tak, by wyglądało na metal. Plastikowy słoik posłuży jako podstawa. Tu jest płyta. Dodajmy górę. Rączkę. Gramofon gra wspaniałe melodie retro. Zadowolona Wednesday wróciła do domu. Ach, skończone. Wednesday, dziękuję za uratowanie moich przyjaciół. Ech, nie mogę się do ciebie przyzwyczaić. Ja tylko wykonuję swoją pracę.
Nieoczekiwani goście. <laughs> Dziękujemy. Jesteś dumą i radością rodziny Addamsów. Duchy wyparowały. Może powinnyśmy świętować nasze zwycięstwo. Wednesday włączyła gramofon. To świetny czas na taniec. Wszyscy bawią się. Nawet Rąsia i jego dziewczyna zaczęli pląsać. To szczęśliwe zakończenie. Wow, ławica ryb? Patrz na te ostre zębiska. Opróżnij kilka torebek strunowych. Napełnij gliceryną. Torby z piraniami. Uważaj na palce, one są głodne. Ten sklep zoologiczny sprzedaje wiele niezwykłych zwierząt. Jak mogę pomóc? Chcę mieć zwierzaka. Rozejrzyj się, mamy szeroki asortyment.
Wow.
Wednesday też wybierała zwierzątko. Nawiązali kontakt wzrokowy. Jak mogę ci pomóc? Sama sobie poradzę. Hej, szukasz zwierzaka? A kto ich potrzebuje?
Oh.
Wow.
Lubisz węże? Kocham zwierzęta, które potrafią się bronić. Xavier postanowił zaimponować Wednesday rysowaniem.
Hey.
Patrz, to jadowity pająk. O, ożył. I co z tego, to nie mój problem. Czekaj, a ty dokąd? Smok? Nic ciekawego. No to może piranie. Nieźle, to niebezpieczne stworzenia. Wezmę je.
Thank you.
Gdzie ja jestem? W warsztacie Lalilu.
Ooh.
Ciemny makijaż. Szybko. Szatynka będzie lepsza.
Yes.
Czas na zmianę. Odrobina magii. I gotowe. To nowa sukienka.
Wow.
Dodaj połówki koralików guzików. To nasza straszna wielka Wednesday. Dziewczyna tworzy. Wednesday, przyniosłem ci prezent. Tak, tak, połóż to pod stołem. Możesz zobaczyć kilka pudełek, ale Wednesday nie przejmuje się nimi. Gdzie to mam umieścić? Może w parku znajdę spokojne miejsce.
Hmm.
Wednesday, te kwiaty są dla ciebie. Pójdziemy na randkę? Nie ma spokoju nawet tutaj. No dobra. Chcę tylko cię uszczęśliwić. Chwila, zaraz wrócę.
Okay.
Proszę. Kocioł. Jak czarownicy.
Wow.
Hm, nie jest źle. Podoba mi się. Zaczęli rozmawiać. Dobra robota, Xavier.
Rąsia przebił się przez ziemię grobu. Oddziel podstawę. Dodaj szwy. Spójrz tylko na tę kokardę. Rąsia uwielbia elegancki wygląd. Czy ty spieszysz się na ślub? Świętowanie zostało zniszczone. Goście płaczą. Wednesday bierze ślub. To będzie największy żart w historii. Ten dowcipniś ukradł pierścionki. Nasza oblubienica podeszła do ołtarza. Kochanie, jesteś oszałamiająca. Czy będziecie kochać się na zawsze? Nawet po śmierci. Zaraz, gdzie są obrączki? Były tutaj. Wszyscy goście westchnęli. Ten ślub może zostać odwołany. <laughs> Rąsia przyszedł na ratunek. Oto obrączki. O, uratowałeś nas. Para wymieniła się pierścionkami. Wreszcie leci bukiet.
Oh my!
Trochę szczęścia dla starszej pani. Było warto. Szczegóły są gotowe. Zrób pudełko. Wytnij kształt teczki. To pudełko jest wypełnione dokumentami. Niektóre z nich są ważne. Tajemnice wkrótce wyjdą na jaw. Odpowiedź jest bliska. Na strychu mamy pełno zapomnianych rzeczy. Nadszedł czas, by je uporządkować. Ile tu pajęczyn?
Ew.
Wezmę zmiotkę. Wednesday rozpoczęła sprzątanie. Książko, nie zawracaj mi głowy.
Shoo.
Hm, to ciekawe.
Hmm.
Zobaczmy. Jakieś teczki. Zaraz, Addams?
Oh.
To dokumenty mojego ojca. Tajemnicze.
Mm-hmm.
Wednesday rozpoczęła badanie akt. Wiedziałam. Mój ojciec jest niewinny. Co wybrać? Oczywiście czarny. Wytnij trumnę. Narysuj czaszkę z kośćmi. To model limitowany. Możesz nawet zadzwonić do podziemi. Magiczna kula trzęsie całym domem.
Oh.
Halo, kto dzwonił? Jak się masz, mój mały skorpioniku? Ech, strasznie. Potknęła się, a kula pękła. O nie. Przynajmniej nie muszę jej mówić, jak minął mi dzień. Wednesday, wszystko gra? O, twoja kula. Nie smuć się, zajmę się wszystkim. Proszę. Czy to nowy smartfon?
Huh?
Ma fajny projekt i pasuje do mnie.
Mm-hmm.
To przydatna rzecz. Dziękuję. Halo, mamo.
Czas magii. Wytnij karty. Główne arkana wyjaśnią wszystko. Złóż pudełko. Możesz użyć tarota, by poznać swoją przyszłość. Dom Addamsów jest cichy i spokojny. Xavier chrapie na kanapie. Tylko Wednesday nie może się zrelaksować. To dziwny dzień. Gdzie są moje karty?
Hmm?
Wstawaj!
Hey!
Co się stało, kochanie? Gdzie jest moja talia tarota? Daj spokój, a co to niby jest? A nie zauważyłem. Moja ulubiona talia, jakby to było wczoraj. To było w Nevermore. Wednesday, mam dla ciebie niespodziankę. Nie lubię niespodzianek. Karty!
Oh.
Karty tarota to cenny dar. Zobaczmy, co na ciebie czeka. Nie mów mi, ja już się boję. Więc ósemka różdżek, królowa kielichów i rycerz Pentakles. Hm, nieźle. Co to znaczy? Albo nie chcę wiedzieć, pomocy! Cokolwiek chcesz, ja jestem tylko medium. Wytnij ramkę. Udekoruj monogramami. Dodajmy ciemności. Rama błyszczy kryształami. Wednesday, pozuj nam.
Okay.
To świetny portret. To narysował to arcydzieło.
Hmm?
Xavier przyprowadził żonę do warsztatu. Nie podglądaj, teraz możesz. O, czy założyłeś go? Czy zostaniesz moją muzą? Nie ruszaj się, narysuję. Gotowe. I wygląda jak ty. Pozwól mi zobaczyć. Hm, podoba mi się, ale czegoś brakuje. Ano tak. Zobacz. Co się ze mną dzieje? To dziwne uczucie. To cud. Zostaniemy rodzicami. Weź różowy papier piankowy. Śliczne prześcieradła. Zszyj elementy. Włóż je do okładki. Weźmiemy ten koc. Udekoruj okładkę. Wklej zdjęcia. Teraz opakowanie. To ciemne pudełko skrywa prezent. O, zawsze świetnie bawiłam się z Enid. Byłyśmy wtedy takie beztroskie i szybko dorosłyśmy. Ale z czasem ich przyjaźń tylko się wzmocniła. Mam dla ciebie prezent.
Wow.
Podoba mi się to opakowanie. <laughs> Co jest w środku?
Mm.
O, tęczowy album ze zdjęciami. Uśmiechnij się, Wednesday. To twoje pierwsze zdjęcie.
Okay.
Niezły początek, co? Dziewczyny zaczęły wklejać nowe zdjęcia. Nasze zdjęcie z Nevermore.
Oh, wow.
I to. Mowy nie ma. Jesteś w ciąży? Wow, gratulacje!
Jak się czujesz?
Good.
Tak się cieszę z twojego powodu. Obie zostaniemy mamami. O, to niesamowite. Dziewczyny cieszą się, że ich przyjaźń przetrwała.
Hi there.
Naprawimy cię. Nie chcę być łysy.
Oh no.
Damy ci włosy. Są zbyt sterczące. Zrób koka.
Wow.
Pora się ubrać. Lubię wyglądać z klasą. Weź szablon marynarki. Nałóż nadruk. Świetnie pasuje. Xavier, zapomniałeś szkicownika.
Aha.
To zawiera obraz Wednesday. Jego muza jest zawsze z nim. Nowożeńcy spędzają razem wieczór. Czy kiedyś znudzi ci się rysowanie mnie? O nie! Jesteś prawdziwym arcydziełem. Przerwał im pająk. A, zabierz go! Nie bądź dzieckiem. Miałam kiedyś takiego zwierzaka, ale od dawna go nie ma. Wednesday zaczęła spędzać cały czas z pająkiem. Mój ośmionożny przyjaciel. Zawsze będziemy razem. Jest uroczy. Chwila. Xavier naszkicował wspomnienie Wednesday. Zobacz, kto tu jest. Pająk ożył. O, mój ulubiony pająk.
Wow.
Tęskniłam za tobą. Cieszę się, że jesteś szczęśliwa. O, pani Skorpion. Dziękujemy. Weź trochę piankoliny. Ha, jest czarna. Zrób uszy. Słodko. Dodaj skrzydła. Narysuj oczy i usta. I ostre zęby. Ten nietoperz do ćwiczeń sprawi, że będą o wiele przyjemniejsze. Wygląda na to, że zajęcia dla matek są w planie. Enid przyprowadziła przyjaciółkę.
Hello? Hmm?
Co my tu robimy? Nie chcę tego. Spróbuj. Joga jest dobra dla twojego dziecka. Wolałabym chodzić na lekcje z magii. Panienko, to pomoże ci zostać matką. Spróbuj założyć pieluchę.
Okay.
To nie będzie trudne. Gotowe. Niech zobaczę. A, skąd się wziął ten nietoperz? Nie oceniaj mnie. Piłka do ćwiczeń nietoperz? Idealna dla Wednesday.
Ooh.
Dziewczyny dobrze się razem bawią.
Pająk przyniósł nam karton. Rąsiu, przynieś to tutaj. Dam ci ołówek. Dzięki. Zaznacz szablon. Złóż domek dla lalek. Ma wysoką wieżę. Podkład akrylowy. Pomaluj na ciemne kolory. Jeszcze kilka elementów. Dodaj więcej okien. Rodzina Wednesday pokocha ten gotycki dom. Tęsknię za domem. Nie podoba ci się nasz zamek?
Hmm.
To co innego. Rozumiem. Xavier postanowił zbudować dla Wednesday specjalny domek dla lalek. Zrobię plany. Wytnę elementy. Gotowe.
Mm-mm.
Mm, jest zbyt słodki. Wednesday się nie spodoba. Porównam to z oryginałem. Nie, muszę to przemalować. Czas szybko leciał. Nareszcie. To jej dom z dzieciństwa. <laughs> Kochanie, nie podglądaj. Teraz możesz.
Wow.
No co ty? Zrobiłeś to dla mnie?
I like it.
Oczywiście. Wednesday i Xavier mają szczęście, że trafili na siebie nawzajem. Zobaczmy, co my tu mamy. Wyszlifuj. Potrzebuję ubrania. On już ma krawat. Znalazłeś swoją siostrę. Dzieciaki wyglądają jak ich rodzice. Młoda para wybiera się na randkę. Wiem, co zrobić. Po prostu zadzwonimy po nianię. Czy trafiłam we właściwe miejsce? Tak, potrzebujemy niani. To gdzie są dzieci? Poznaj Morganę i Lloyda. Niezwykłe łóżeczko. Cześć!
Hello.
Wychodzimy. Do zobaczenia. Ten dom jest dziwny i ciemny. Dodam trochę koloru. Niania wyrzuciła całą walizkę zabawek. Dzieciaki uciekły od jaskrawych kolorów. Czekajcie, dokąd idziecie?
Oh.
Schowały się na strychu. Wolą bawić się w berka z pająkiem. Chcesz poznać naszego zwierzaka? E, znikam stąd. Rodzice wrócili. Gdzie jest niania? Czy uciekła? Tak, była dziwna, prawda? O, stara skrzynia skarbów. Weź pierścień. Pająk utkał sieć. Przymocuj trampolinę do podstawy. Jest sprężysta. Zrób pajęczynę z kleju na gorąco.
Pomaluj. Załóż poręcz. Udekoruj pająkiem. To idealna trampolina dla dzieci Addams Thorpe. Wednesday i Enid zamierzają przedstawić swoje dzieci. Oby się dogadały. Też bym tego chciała. Matki zostawiły maleństwa.
Hello.
Dzieci uciekły i rozdzieliły się. Każdy ma własne zainteresowania.
<laughs> Whoa!
Rąsia zobaczył, co się dzieje. Ta trampolina ma połączyć dzieci.
Let's go.
Ja najpierw. Nie, ja. Dla każdego wystarczy miejsca.
Wow!
O, spójrz na nie. Nie ma czym się martwić. Weź trochę piankoliny. Pająk zrobił z niej kość. Dodaj tekstury. Wysusz. I pomaluj. Te kości zwisają. I ich dźwięk jest relaksujący. Wednesday kładzie swoje dzieci do łóżka. Dobranoc.
Yeah. <laughs> Great!
Teraz będzie cisza. Kościana karuzela sprawiła, że dzieci zasnęły. Śniły o magicznym świecie. Przyleciał kolejny nietoperz i przyniósł ze sobą dzieci. Pora na pobudkę.
Goodbye.
Tak szybko zasnęliście, ale jest już ranek. Weź serwetkę. Potrzebujemy czarnej. Gotowe. Obrysuj. I wytnij elementy. Dodaj miękką warstwę. I skrzyżowane kości. Dodaj rzep. Wytnij opakowanie pieluch specjalnie dla dzieci Wednesday. Wednesday i Enid odpoczywają ze swoimi dziećmi. Co za świetny wieczór. Tak się cieszę, że jesteśmy razem. Mamy rozmawiają, podczas gdy dzieci się bawią. Gdy nagle doszedł ich zapach. O, co to było? Ty to zrobiłaś?
Yes!
Pora zmienić pieluszkę. Proszę, trzymaj.
Hmm? Why?
Ona tego nie ubierze. Hej, kochanie, te będą idealne. Tak jest dużo lepiej.
Yeah!
I znowu jesteś czysta.
Great!
Nadmuchaj balon. Zanurz go w kleju Elmer's. Przytnij końce. Kilka pająków przyszło z wizytą.
Znaleźliśmy starą bibułę. Potnij ją w paski, by zrobić frędzle. Nastrosz je. Wycior do fajki. Owiń nim element. Mamy teraz nogi pająka. Potrzebujemy jeszcze oczu. Uśmiech. Co za słodka piniata pająk. I pasujący kij baseballowy. Są urodziny dziecka Enid.
Hello?
Oto twój prezent. O, dziękuję. Wow, świetnie poradziła się sobie z dekoracjami. Wednesday i Xavier przyłączyli się do zabawy.
Ooh.
Przynieśliśmy coś. Czy to jest kij? No, do piniaty.
Wow.
Jest pełna cukierków. Słodko. Zaczynajmy. O nie, nie pozwolę ci go skrzywdzić.
Hmm.
Ale w środku są cukierki. To nic, jest mój. Jesteś dzisiaj w dziwnym nastroju. Smacznego, starczy dla wszystkich. A ja zatrzymuję pająka. Ha!